Niepodległościowych sprawach i to w bardzo specjalnym miejscu, bo usłyszały ją nawet dinozaury. Śpiewała w Krasiejowie, gdzie, jak Państwo wiecie, jest przepiękny ośrodek właśnie z dinozaurami, ale oczywiście koncert był gdzie indziej, konkurs również. Przed Państwem laureatka pierwszego miejsca we wczorajszym konkursie w Krasiejowie Tobie Polsko, Ania Trytko zaśpiewa nam balladę wrześniową. Zapraszam, Aniu, serdecznie.
Długośmy na ten dzień czekali, z nadzieją niecierpliwą w duszy, kiedy bez słów towarzysz Stalin na mapie fajką strzałki ruszy. Krzyk jeden pomknął wzdłuż granicy i zanim zmilkł, zagrzmiały działa, to w bój szybkością nawałnicy Armia Czerwona wyruszała. A cóż to za historia nowa? Zdumiona spyta Europa, jak to, to chłopcy Mołotowa i sojusznicy Ribbentropa, jak to, to chłopcy Mołotowa i sojusznicy Ribbentropa. Zwycięstw się szlak ich serią znaczy, sztandar wolności okrył chwałą. Głowami polskich posiadaczy brukują Ukrainę całą. Pada Podole w hołdach Wołyń, lud pieśnią wita ustrój nowy. Płoną majątki i kościoły, Chrystus z kulą w tyle głowy. Nad polem bitwy dłonie wznoszą, we wspólną pieśń co dech zapiera. Nieprzeliczone dzieci SOSO, niezwyciężony miot Hitlera, nieprzeliczone dzieci SOSO, niezwyciężony miot Hitlera. Pada Podole w hołdach Wołyń, lud pieśnią wita ustrój nowy. Płoną majątki i kościoły, i Chrystus z kulą w tyle głowy. Już starty z map wersalski bękart, już wolny Żyd i Białorusin, już nigdy więcej polska ręka ich do niczego nie przymusi. Nową im wolność głosi prawda, świat cały wieść obiega w lot, że jeden odtąd łączy sztandar, gwiazdę, sierp, hakenkrojc i młot. Tych dni historia nie zapomni, gdy stary ląd w zdumieniu zastygł i święcić będą nam podobni po 1 września 17 i święcić będą nam podobni po pierwszym 17. Dziękuję.